Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania.
Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu trzy procent lepszy. I dzisiejszy odcinek będzie trochę taką odpowiedzią na to, co się dzieje w obecnych czasach, a chyba to, co się dzieje, to, to wszyscy widzimy. Nagrywam ten odcinek w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie inflacja bije swoje rekordy, gdzie zaczyna coraz częściej być mowa o tym, że, że będzie wielki kryzys, będzie recesja, będzie problem głodu na świecie i tak dalej. Cały czas jest, toczy się wojna na Ukrainie, więc dużo jest takich czynników, które pokazują, że będą ciężkie czasy, czy idą ciężkie czasy. I postanowiłem nagrać trochę takich moich przemyśleń, jak się do tych ciężkich czasów przygotować, jak się zabezpieczyć, co warto zrobić, żeby nie zostać z ręką w nocniku, żeby nie obudzić się zbyt późno, gdzie im, im później będziemy reagować na, na wszelkiego rodzaju tego typu problemy, to reagujemy wtedy bardzo panicznie, emocjonalnie i wtedy te, te decyzje nie są dobre, więc warto się do takich cięższych czasów przygotować. Oczywiście nie, nie każdego te ciężkie czasy dotkną. Wiadomo, że niektórzy się przygotują lepiej, nie, dla niektórych to może być okres prosperity, ale może właśnie dlatego warto przemyśleć obecną swoją sytuację, może warto zainwestować swój czas, swoją energię w takie dziedziny, które będą miały rację bytu, które będą poszukiwane w czasach spowolnienia gospodarczego czy wręcz recesji. Oczywiście nagrywam ten odcinek też z taką gwiazdką, że ja nie jestem ani ekspertem od gospodarki, od tego, jak zarabiać pieniądze, jak je, jakie inwestycje czynić. Natomiast mocno siedzę w różnego rodzaju technologiach i widzę to, gdzie i na co jest zapotrzebowanie, a na co nie jest. I, i też od wielu lat prowadzę biznes, więc to też jest bardziej takie spojrzenie z punktu widzenia osoby, która widzi, jak reaguje rynek. Więc weź sobie to pod uwagę, to nie są jakieś porady inwestycyjne. Zresztą nie będziemy mówić o inwestycjach, tylko bardziej o, o inwestycji w siebie, w co warto iść, ale, ale mimo wszystko, żeby to miało odpowiedni kontekst, to chciałem to zaznaczyć. Więc zaczynając konkrety, w co warto inwestować w takich ciężkich czasach?
Mówię, odcinam się od inwestycji finansowych, odcinam się od inwestycji pieniężnych. Moim zdaniem przede wszystkim warto inwestować w wiedzę. W taką wiedzę, która da Ci nowe umiejętności. Tylko jakie to będą umiejętności, to nie jest obojętne. W ciężkich czasach ludzie będą szukać przede wszystkim kogoś, kto pomoże im zwiększyć przychody albo zmniejszyć koszty. Zdecydowana większość osób będzie szukać właśnie obniżki kosztów, zwiększenia przychodów, żeby jakoś przetrwać, bo jeżeli będą im rosły raty kredytów, będą za każdym razem coraz więcej zostawiać pieniędzy w sklepie po, na zakupy podstawowych produktów spożywczych, no to będą musieli się jakoś ratować, a muszą się ratować albo poprzez zwiększenie przychodów, albo zmniejszenie kosztów, albo jednego i drugiego. Więc jeżeli ty będziesz miał takie umiejętności, które dadzą to osobom fizycznym, osobom prywatnym albo firmom, to twoje usługi prawdopodobnie będą cieszyły się dużym zainteresowaniem. I teraz, co jest takie unikatowe i na co jest zapotrzebowanie? Bo też warto zauważyć, że ciężko się przebić z jakąś usługą czy z jakimś produktem na rynku, gdy nie jest ona unikatowa. Gdy wszyscy mają podobne umiejętności, no to wtedy musisz konkurować ceną, konkurować innymi dodatkowymi bonusami. Natomiast jak masz taką wiedzę, której inni nie mają, albo, jakich, albo takich ludzi jest mało na rynku, to wtedy dużo łatwiej ci będzie prosperować. I moim zdaniem sobie tak wypisałem kilka dziedzin, które sprawdzą się w tych nadchodzących miesiącach, nadchodzących być może latach. Przede wszystkim taką dziedziną jest sprzedaż. Jeżeli potrafisz, umiesz sprzedawać, to to jest umiejętność, która zawsze będzie w cenie. Czy to w ciężkich, czy łatwych czasach, natomiast w ciężkich tym bardziej. Firmy na pewno będą szukały kogoś, kto jest bardzo dobrym sprzedawcą. Tylko podkreślam, bardzo dobrym, nie takim sobie. Czyli musisz mieć te umiejętności rozwinięte na, na wysokim poziomie i warto się wtedy też związać z jakimś dużym, stabilnym, wypłacalnym partnerem, bo może się zdarzyć tak, szczególnie jeżeli miałbyś pracować tylko za prowizję, tylko za efekt, a moim zdaniem takie zatrudnienie jest najlepsze, bo wtedy nie masz górnych widełek, ile możesz zarabiać, no to może się zdarzyć, że ty te prowizje teoretycznie masz, ale w praktyce firma na przykład zbankrutuje i nie zdąży ci ich wypłacić, więc tu warto się związać z jakimś dużym, stabilnym partnerem. Pochodną od tego, drugą taką dziedziną jest tworzenie zespołów sprzedażowych. To jest troszeczkę inna umiejętność i tak jakby o poziom wyżej. Jeżeli masz taką umiejętność albo nauczysz się, jak tworzyć zespoły sprzedażowe, jak zarządzać ludźmi i jak spowodować, żeby cały zespół przynosił duże efekty dla twojego pracodawcy czy dla twojego partnera, z którym współpracujesz, to mogą być to dla ciebie złote czasy. Dla ciebie i dla wielu utalentowanych osób, które będziesz w tym zespole prowadził, bo wtedy jesteś Z dwóch stron jakby na ciebie patrzą w pozytywny sposób. Czyli z jednej strony te osoby, którym pomożesz sprzedawać, które są w twoim zespole, no to one będą szukać takich liderów, którzy ich poprowadzą. Z drugiej strony firma będzie, no, będziesz niezwalniany jakby z tej, z tej pracy, no bo nie dość, że, że przynosisz pieniądze, to jeszcze przynosisz wartościowych ludzi, którzy też te pieniądze do firmy przynoszą. Także tutaj wszyscy wygrywają, więc umiejętność takiego tworzenia zespołów będzie na pewno nieodzowna i będzie bardzo wysoko wyceniana na rynku. Szczególnie, że jeżeli firmy zaczną bankrutować, to nagle znajdzie się wiele utalentowanych sprzedawców i trzeba będzie ich jakoś zagospodarować. Więc jeżeli oni zobaczą, że ty potrafisz prowadzić zespół w bardzo efektywny sposób i ludzie są zadowoleni i zarabiają pieniądze, to tym łatwiej ci będzie przyciągnąć takie osoby do siebie. Więc tworzenie zespołów sprzedażowych to na pewno będzie bardzo korzystna umiejętność, której warto się nauczyć. Kolejna rzecz, kolejna specjalizacja to umiejętność tworzenia lejków sprzedażowych, czyli znowu coś, co przynosi firmom pieniądze. Lejk sprzedażowy, czyli cały proces, który powoduje, że na końcu klient kupuje albo w trakcie i na końcu klient kupuje. Zaczynając od reklamy i wszystkiego, co się dzieje później. Tu bardziej mówię o lejku takim internetowym, bo, bo na tym się znam, czyli jeżeli będziesz potrafił zrobić skuteczną reklamę i poprowadzić potem osoby, które zainteresują się tą reklamą i będą kupowały kolejne produkty, czyli będą zwiększały wartość zamówienia, czy będą składały wiele zamówień dla, dla firmy, no to to będzie coś, co na pewno będzie też wysoko cenione, ponieważ jest to trudne do zrobienia. Czyli w teorii wszyscy wiedzą, jak to zrobić. Ustawiasz reklamę, ustawiasz lejek, co po kolei ma się pojawiać danej osobie i na końcu ma być sprzedaż. W trakcie też najlepiej, żeby jakaś sprzedaż była, ale jak dochodzi do praktyki, to tam jest tak dużo zmiennych i tak szybko się to wszystko zmienia, że, że ciężko to dobrze poustawiać. Więc takich osób, które będą potrafiły to robić i które będą potrafiły to robić dobrze, no to będą one wysoko ocenione na, na, na rynku. I patrząc ogólnie z perspektywy znowu ciężkich czasów, to pewnie będzie ciężko sprzedawać różnego rodzaju towary. Jeżeli one nie są pierwszej potrzeby, to będzie ciężko sprzedawać różnego rodzaju produkty, usługi i tak dalej. Więc firmy w momencie, gdy już będą miały potencjalnego klienta, to będą chciały, brzydko mówiąc, wycisnąć z tego klienta jak najwięcej. Więc lejek sprzedażowy to jest coś, co pozwala właśnie na takie zwiększenie przychodów z jednego klienta. I poustawianie tego dobrze jest naprawdę trudne, więc jeżeli posiądziesz tą umiejętność, to spokojnie o twoje wynagrodzenie, jestem spokojny o, o twoje zatrudnienie.
Kolejna dziedzina, informatyka. Informatyka powoduje, że firmy są w stanie zaoszczędzić pieniądze, więc to na pewno będzie dobra inwestycja. Oczywiście jest to bardzo, bardzo szerokie pojęcie i też dla osób, które dopiero zaczynają, nie jest różowo, bo też podejrzewam, że jeżeli będą jakieś cięcia w firmach, to właśnie osoby, które mają niskiej jakości umiejętności albo po prostu dopiero zaczynają tą przygodę, to mogą mieć trudno, czyli dla tak zwanych juniorów może nie będą to zbyt ciekawe czasy, ale nawet jeżeli dopiero zaczniesz swoją przygodę i się wyspecjalizujesz w jakichś drobnych problemach, i, ale będziesz to robił dobrze, to na pewno znajdziesz przynajmniej jakieś zajęcie dodatkowe, na którym będziesz mógł dorobić. Ale jeśli masz predyspozycję, czujesz, że to jest coś dla ciebie, że takie tematy cię, cię pociągają, to zacznij to robić jak najszybciej. Ucz się już teraz, bo za chwilę będzie już za późno. To znaczy ciężko jest jednocześnie się uczyć i już pokazać, że się coś umie, tak? Więc lepiej nauczyć się czegoś już wcześniej, żeby móc się czymś, czymkolwiek pochwalić. I też taka już bardziej specjalistyczna porada ode mnie, wybierz od razu, czy wolisz front-end, czyli to, co się dzieje, co widzi użytkownik, czy widzisz, czy wolisz robić back-end, czyli to, co, czego użytkownik nie widzi, a co jest też niezwykle istotne, czyli cała logika biznesowa, jakieś połączenia do bazy danych i tak dalej. Jeżeli interesuje Cię front-end, to ja polecam zainteresować się takimi językami jak TypeScript, JavaScript i, i od tego zacząć. Tam potem można iść naprawdę w wiele różnych kierunków, ale to jest taka podstawa. Bez tego w ogóle nie będziesz w stanie się zorientować, jak podejść do tematu. Więc prosty jakiś tutorial, kurs odnośnie TypeScriptu czy JavaScriptu, od tego zacznij, zrób sobie proste stronki i, i dopiero potem idziesz dalej, będziesz wiedział, w którą stronę, co cię bardziej pociąga i jakie frameworki, jakie, jakie zagadnienia cię interesują. A jeśli backend, to myślę, że jeżeli ktoś zaczyna i, i nigdy wcześniej nie, nie miał doświadczenia w żadnym programowaniu, to dobrym pomysłem będzie po prostu P H P. Jest teraz już wersja osiem i, i sugeruję nie schodzić niżej niż powiedzmy wersja siedem. Możesz się uczyć w P H P w wersji tam siedem cztery i albo osiem. To jest już taki język, który jest taki już okrzepły, wiele osób go używa. To jest trochę minus, bo, bo nie będziesz unikatowy, ale jeżeli się skupisz na jakiejś niszy, będziesz w czymś naprawdę dobry, to z drugiej strony jest bardzo wiele ofert pracy, gdzie jest poszukiwany programista, dobry programista P H P. Więc tu też na pewno będzie wiele ofert pracy, możliwego zajęcia się w tego typu tematach. Jeżeli z kolei interesuje Cię jakaś analityka, matematyka, sztuczna inteligencja, tego typu sprawy, jakieś rozważania bardziej też teoretyczne, ale coś, co w, finalnie ma, ma przynieść korzyść biznesową, to z kolei sugeruję zainteresować się Pythonem, językiem programowania Python, bo tutaj jest dużo narzędzi, które właśnie temu służą, więc wtedy bardziej kierunek Python. Jeżeli już mówimy o informatyce, to mm, przede wszystkim warto, jakikolwiek, w jakimkolwiek kierunku byś nie szedł, to, to warto iść głębiej w specjalizację, bo na pewno będzie wiele osób, które mniej więcej wiedzą, o co chodzi. Natomiast firmy nie szukają kogoś, kto mniej więcej wie, o co chodzi. Chcą mieć kogoś, kto bardzo szybko, skutecznie rozwiąże ich problem albo zwiększy jakąś skuteczność w jakiejś dziedzinie. Więc jeżeli będziesz specjalistą, to po pierwsze masz wyższe stawki, a po drugie trudniej cię zastąpić kimś innym, trudno cię zwolnić ze stanowiska. Czy to jesteś freelancerem, czy się zatrudnisz w firmie, to jesteś, no masz bardziej stabilne, stabilną posadę. Więc zdecydowanie warto iść w specjalizację. Kolejna taka dziedzina, troszkę związana z informatyką, to jest analityk danych, big data. To jest też działka, która jest zupełnie odrębnym tematem. To jest coś całkowicie innego. Można to powiązać z informatyką, natomiast analiza danych w takiej dużej ilości, do tego są zupełnie inne narzędzia, do, to, do tego jest potrzebny zupełnie inny sposób myślenia i to jest zupełnie inna umiejętność takiej analizy dużej ilości danych i wyciągania z tego sensownych wniosków. I to też jest dziedzina, która jest bardzo poszukiwana w obecnych czasach, bo tych danych po prostu jest bardzo dużo. Każda firma właściwie, która jakkolwiek ma, jakikolwiek ma związek z internetem, to tej, tych danych jest bardzo dużo i ich jest takie zatrzęsienie, że ciężko z nich jakiekolwiek wnioski wyciągnąć. Jeżeli ktoś nie ma tych umiejętności analitycznych, bardzo chętnie będzie kogoś zatrudniał, kto powie, wyciągnie wnioski biznesowe z takich danych typowo informatycznych. Więc to jest też dziedzina, którą, na którą warto, jeżeli ktoś ma oczywiście predyspozycję, bo nie każdy lubi siedzieć w liczbach i, i, i tego typu tematach, ale jeżeli czujesz, że to jest coś dla ciebie, to też warto się tym zainteresować. Kolejna działka, graficy komputerowi. I też tu sugeruję specjalizację, bo grafik grafikowi nierówny, ale jeżeli ty masz na przykład specjalizację tworzenie okładek do książek, tworzenie wizualizacji produktów, tworzenie jakichś specjalnych pudełek do produktów, opakowań i tak dalej, to jesteś łatwiejszym wyborem dla firmy, która potrzebuje tego typu usług, niż po prostu grafik komputerowy. No bo jeżeli ktoś ma wybrać między grafikiem komputerowym i kimś, kto konkretnie specjalizuje się w tym, czego ta firma potrzebuje, no to wiadomo, że wezmą kogoś ze specjalizacją. Więc zdecydowanie polecam specjalizację w grafice. No i też musisz oczywiście być w tym dobrym, więc też trzeba mieć jakieś zacięcie takie dobrego smaku, trzeba mieć umiejętność wyobrażenia sobie, co chcesz stworzyć i potem przelania tego jakby na komputer, więc to no, jakieś predyspozycje trzeba mieć, ale jeżeli czujesz, że to jest coś dla ciebie, to to jest dobry kierunek. I ostatnim takim punktem, który myślę, że jest przyszłościowy i to przyszłościowy właśnie bardzo szybko, a nie na kolejne dziesięć lat, tylko że będzie on potrzebny coraz szybciej, to są wszelkiego rodzaju zawody związane z wideo. Wideo już widać, że teraz króluje. Ludzie wolą oglądać niż czytać, więc króluje także w reklamach. Reklamy takie są tańsze, jeżeli chodzi o zapłacenie przez firmę za, za reklamę, to taniej wychodzi jakby pozyskanie jednego klienta przez reklamę wideo niż przez jakikolwiek inny typ reklamy. Więc firmy coraz bardziej będą potrzebować znowu, chcąc ciąć koszty. Oczywiście wideo jest droższe w produkcji jednorazowo, co dla Ciebie może być dobrą wiadomością, ale później wykorzystane umiejętnie będzie tańsze w takim bieżącym utrzymaniu. Jeżeli to jest reklama, to, to potem używanie tej reklamy w formie wideo jest tańsze. Więc będą potrzebne osoby, które potrafią tworzyć wideo zarówno w taki sposób tradycyjny, czyli pojechać gdzieś z kamerą i potem umiejętnie zmontować jakiś film z danego wydarzenia, czy, czy jako promocja firmy, coś tego typu, ale też będą potrzebni twórcy, którzy potrafią tworzyć wideo wirtualne w Unreal Engine czy w Unity. To są takie dwa wiodące programy, tak, programy to mało powiedziane, to całe takie kombajny do tworzenia tego typu wideo. Więc tutaj warto, jeżeli znowu czujesz, że to jest coś dla ciebie, ale nie do końca chcesz biegać z kamerą i filmować to, co, tą rzeczywistość, ale chciałbyś pobawić się w rzeczywistość wirtualną i tworzenie takich wirtualnych światów, no to Unreal Engine, Unity to jest coś, co na polskim rynku jest jeszcze w bardzo, bardzo, bardzo początkującym stadium, więc jeżeli będziesz w tym dobry, to na pewno znajdziesz zlecenia, bo, no bo rynek idzie w tę stronę i tak jak mówię, znowu ten, to, czy ktoś będzie tego szukał, czy nie, zależy od zmniejszania kosztów dla firmy, a to zdecydowanie będzie takim firmom potrzebne. Podsumowując, dziedziny, które uważam, że obronią się w ciężkich czasach, to sprzedaż, potem pochodna to tworzenie zespołów sprzedażowych, czyli jakby sprzedaż na, na wyższym poziomie, umiejętność zarządzania ludźmi od sprzedaży, specjalista od lejków internetowych, sprzedażowych, czyli bardziej poukładanie tej sprzedaży i ułożenie procesu, a następnie wdrożenie go w internecie. Kolejną dużą działką jest informatyka, programowanie, tworzenie różnego rodzaju systemów.
Jak najbardziej specjalistycznych oczywiście, analiza danych, big data, graficy komputerowi, jak najbardziej, szczególnie właśnie wyspecjalizowani, no i wszelkiego rodzaju zawody związane z wideo, czy to tradycyjnym, czy wideo takim wirtualnym. Jeżeli potrzebowałbyś pomocy w którejkolwiek z tych dziedzin, to skontaktuj się na kontakt małpka trzy lepszy kropka p l. To jest adres, który przeglądam, więc jeżeli chcesz czegoś więcej, może masz jakieś dodatkowe pytania, może Ci będę mógł pomóc, bo, bo to są dziedziny, w których się po prostu obracam, więc jeżeli z tych dziedzin będziesz potrzebował jakiejś pomocy, to śmiało pisz na kontakt małpka trzy lepszy kropka p l i zobaczymy, co dalej. Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Marcin Kądziołka.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.